Tyle odwagi, żeby tutaj podejść i bawić się razem z nami. Okej? Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze. A my razem z tym prądem i wszystko wątpliwe, bo po zmianie zmiana ciągle powiedz, jak tłum jest krępowany przez rutyny, być innym i dumnie oddalić pejoratywy. Ty wiesz i ja także, że te sztuczne narzucenia są dla wielu drogowskazem, by uciec od zwątpienia pozornie. Coś zmienia, pozornie od chcenia, jednak pozornie się nie ma nijak do zamierzenia. Teraz powiesz, że masz, gdy spytam o ideały, myślisz, by zachować twarz, czy cisza to twój nawyk, jak ty się waham jak ty i odpowiadam, te pytania padają o cele i przekonania. Dla słuchacza to kryterium szufladki odpowiedniej, od zaraz i w tym miejscu ustawi etykietkę i wiesz, że na to nie ma już rady, lepiej zachować to dla siebie i zostać nierozpoznanym. Zachowaj to dla siebie i tak ci nie uwierzą, oni nie wierzą w pewność, oni nie chcą, nie chcą, nie chcą, nie chcą tego, Więc zachowaj to dla siebie, dla siebie wiesz.
Czego nie mogą mieć.
Ej, zachowaj, co? Zachowaj to dla siebie, zachowaj, co? Zachowaj to dla siebie, zachowaj, co? Zachowaj to dla siebie, zachowaj to dla siebie i bądź siebie pewien. Zachowaj to dla siebie i tak ci nie uwierzą oni.
Nie wierzą w pewność.
Oni nie chcą, nie chcą, nie chcą, nie chcą tego, czego nie mogą mieć, więc zachowaj to dla siebie, dla siebie wiesz. Ej, zachowaj, co?
Zachowaj to dla siebie.
Zachowaj, co?
Zachowaj to dla siebie.
Zachowaj, co?
Zachowaj to dla siebie, zachowaj to dla siebie, bądź siebie pewien.
Codzienne realia zmuszają do kompromisu ludzi, co w kartach szukają dróg do prestiżu, ilu z nich ideały z lat dawnych sprzedało, ilu z nich zasady bez zmiany ma zawartość, tak chcą lub muszą. Bo życiu trzeba sprostać, bez profitu w dłoniach to dylemat i troska. W sposobach, by być ponad innymi, melancholia, konstans, na salonach się liczyć. Wszystko płynie i decyzje z szansą, aż trafiasz ciszę i nic nie jest takie samo. Ty i ja musimy podjąć ten etos, żyć sumieniem albo gdzieś obok niego. Zero tolerancji znajdę u każdego z tych, których wzrok chciałby zabić, widząc pewność i styl. Oni chcą tego chcą, ale się nie przyznają, że życie innych ludzi może mieć większą wartość. Zachowaj to dla siebie i tak ci nie uwierzą, oni nie wierzą w pewność, oni nie chcą, nie chcą, nie chcą, nie chcą tego, czego nie mogą mieć, więc zachowaj to dla siebie, dla siebie wiesz. Ej, zachowaj, co?
Zachowaj to dla siebie.
Zachowaj, co?
Zachowaj to dla siebie.
Zachowaj, co?
Zachowaj to dla siebie.
Zachowaj to dla siebie i bądź siebie pewien. Zachowaj to dla siebie i tak ci nie uwierzą, oni nie wierzą w pewność, oni nie chcą, nie chcą, nie chcą, nie chcą tego, czego nie mogą mieć, więc zachowaj to dla siebie, dla siebie wiesz. Ej, zachowaj, co?
Zachowaj to dla siebie.
Zachowaj, co?